Siema, siema widzowie, tutaj Mike, witacie w nowym odcinku z, z Fortnite'a. I w tym odcinku będziemy królem banku w Fortnite. No, bo już obrabowałem ten bank. I kasa będzie w moich rękach. Jestem królem banku. Dopóki strefa nie najdzie. Ej, jak to? Tego się nie da. O, dobra. Bo już mam te bronie z banku i zabiję bossa. Więc teraz ja jestem bossem, załóżmy. Dobra, później to zbiorę. Teraz czekamy na kogoś. A jak dojdzie strefa, to kończymy odcinek. Dobra. Ja już wybiłem dziurę w banku. No i no. Teraz jestem królem tego banku. Hmm. Ciekawe, co dalej robić jako król banku. Nawet zablokowałem autem wcześniej, żeby nikt nie mógł wejść. Żeby było ciężko komuś wejść do mojego królestwa bankowego. Halo? Dobra. Ej. I lecimy. Ojajoj. Chyba mamy jakieś towarzystwo. Chcą... Chce mi bank chyba ukraść ktoś. Musi mnie zabić, żeby mi coś okraść. O! Ktoś tu chyba chce się dobrać. Dobra, po prostu poczekam na niego w środku może. Albo dobra, wyjdę na zewnątrz. No. Się jakoś zacina mega. Bye! Czekaj. Nie. Zaraz mnie zabiją. Szybko uciekamy. My jako król banku. Bye. I dobra. O nie, strefa nadchodzi do naszego banku. Ale mamy jeszcze inną połowę banku. Więc jest git. Możemy się uleczyć. Mamy jeszcze połowę naszego banku. Jest git. Jest git. Mamy jeszcze połowę. Tutaj możemy sobie wbić dziurę. No i dalej jesteśmy. Git. Dobra. Hmm. Szkoda, że tak szybko nadeszła. Ale dobra, gramy na komputerku. Albo nie zrobimy taniec. Połamaniec. Papa strefa. Widzisz, zatrzymałem strefę. Strefa zaraz się odtrzyma chyba.
I dobra, widzowie. Jako król banku. Dobra. Ale przed tym jeszcze zrobimy swój bank, pamiętajcie. Więc będzie git, bo zrobimy własny bank potem. O dobra, idziemy robić własny. Strefa zaczęła gonić. Jest mało czasu. Nie, czas się kończy. Ale i tak zbudujemy jeszcze swój bank. Z cegieł albo z czegoś jeszcze mocniejszego. Bo się... Dobrze, że właśnie w Fortnite da się budować. Jakby się nie dało, to już by był koniec odcinka, bo by banku nie było. Ale teraz to możemy z tego zbudować na luzaku. Więc... Także tutaj już na zatrzymaniu z tego zbudujemy. Dobra, tu będzie bank. Hmm. Ej, tu się chyba nie da budować. A nie, ja nawet zasobów nie mam. Muszę skopać. Nie, to chyba nawet się tego nie zbiera. Czekaj. Jak się tego nie zbiera, to lipa. Czekaj, może na kamieniu. Hmm. Ej. Bez kitu to się nie zbiera tego. Dobra, a więc znajdziemy sobie bank. A ten bank będzie na wieży. Proszę. Zawsze jest jakieś wyjście. Bank na wieży to dobry pomysł w sumie. Bo moja kasa będzie trzymana na samej górze. <laughs> Nawet no. Dobra. Jesteśmy w gotowości na naszym banku. Mogę przez to obserwować graczy i, i zabijać. W sensie likwidować. Hmm. Pójdę do nich. Popatrzymy sobie, co oni tam... Nie! No nie! To na tym odcinek by się kończył. Dajcie znać, czy film wam się podobał. A my już się żegnamy. Więc no, pa pa.